Hej, cześć kochani, witam się z Wami w nowym filmie lumpeksowym, jak widzicie zresztą po tytule już tego filmu. I przede mną, być może już też widzieliście trochę, taka spora dość ilość rzeczy, dlatego za chwileczkę Wam pokażę. Tutaj były dobre ceny, dlatego że w lumpeksie, tutaj do którego ja chodzę najczęściej, nie było dostawy między świętami a Sylwestrem, czyli cały okres poświąteczny nie było dostawy. Po Sylwestrze również nie było dostawy i dostawa jest dopiero od tygodnia, chyba od 9 stycznia czy jakoś tak. No więc tu są rzeczy nazbierane za tak zwane przysłowiowe śrubki po 5 zł. Wydaje mi się, że tak, że tylko po 5 zł tutaj mam rzeczy, no bo drożej nawet nie było. Nie było żadnych takich, wiecie, smaczków fajniejszych i tak dalej, chociaż uważam, że to, co udało mi się dorwać, to oprócz jednej rzeczy jest naprawdę bomba. Także zabieramy się za oglądanie. Oczywiście, jeśli chcesz być na bieżąco ze wszystkimi moimi filmami, no to koniecznie zasubskrybuj ten kanał, a jeśli takie filmy Ci się podobają, to miło będzie, jeśli zostawisz łapki w górę, a jeśli nie, to w dół. To jest Twój wybór. Już Wam pokazuję moje zakupy i oczywiście rzeczy moje, bo tutaj są nie tylko dla mnie rzeczy, będą zmierzone, także zrobimy tak jak ostatnio, że będziecie widzieli po prostu z boku wyświetlane, a ja po prostu sobie trochę poopowiadam przy okazji teraz pokazywania Wam. No i pierwsza rzecz, słuchajcie, zaczniemy trochę z grubej rury, w topowej, powiedzmy sobie szczerze. Jest to Topshop 38 rozmiar i jest to taki kardigan grafitowy, szary. No tak, 5 zł kosztował, skusiłam się. Słuchajcie, jest to kompletna wtopa, dlatego że ja go wyprałam i owszem, widziałam, że on jest mocno zmechacony i będzie trzeba go odświeżyć, aczkolwiek nie wiem, czy to kwestia prania uświadomiła mi i rozjaśniła, że ten kardigan jest po prostu zajechany totalnie. I powiem Wam tak, ja już podchodziłam raz do odświeżania go i tutaj właśnie staram się tak, ten rękaw jest odświeżony, ten nie jest, albo w połowie, bo chyba maszynka mi się rozładowała. Druga strona, no tu częściowo starałam się go odświeżyć, ale powiem Wam tak, jeśli to było robione na którejś stronie konkretnie, to tego nie widać, więc naprawdę mega, mega zajazd. I słuchajcie, tak jak brałam wcześniej takie rzeczy i bawiłam się w to odświeżanie, tak w tej chwili będę już od tego odchodzić, dlatego że to jest bardzo czasochłonne, kurczę. Ja wiem, ta rzecz kosztowała 5 zł, tyle tylko, że w przypadku płaszcza to słuchajcie, jest inne odświeżanie. Tam po prostu jedziecie po fajnej powierzchni, a tutaj naprawdę nie widać kompletnie efektu. Także oczywiście ja go sobie odświeżę, bo jeśli go już kupiłam, to sobie go odświeżę. On jest piękny, pachnący i generalnie ja go sobie znoszę teraz jesienią, znaczy jesienią, <laughs> znoszę sobie go teraz zimą.
Także to nie jest problem, ja go sobie też fajnie wystylizuję na pewno. To też jest za 5 zł i to jest Reebok XS rozmiar. Fajne z tyłu tutaj mają na nogawce, coś takiego. Co prawda ja tak podchodzę na dwa razy do takich rzeczy, do logo, bo wiecie, że ja już dużych logo nie lubię. I taka jest prawda, aczkolwiek no to jest na nodze, dobra, to są rzeczy do ćwiczenia, to przełknę. I szczerze mówiąc XS-ka no jest taka mocno, tak, na wciągnięciu, aczkolwiek te rzeczy sportowe bardzo mocno się rozciągają. Tutaj bardzo fajnie trzyma brzuch i generalnie są super skrojone. Kolejna rzecz to jest taka bluzeczka. No i teraz mamy czas karnawału, czas zabawy, śmiechu. Dobry czas, przynajmniej tak mi się wydaje, że ci, którzy lubią imprezki i zabawy, no to to jest super dla nich czas. Ja jakoś tak nie jestem imprezowa zupełnie. Staram się bardziej otworzyć na świat niż zamknąć, ale zupełnie, totalnie nie chce mi się wychodzić do ludzi, nie chce mi się tam, wiecie, przepychać ten. To nie dla mnie. Mało tego, słuchajcie, mam sytuacje takie, że brakuje mi tchu, brakuje mi powietrza. Jak byłam dzieckiem i chodziłam z babcią, nie wiem, na zakupy czy do kościoła, wielokrotnie potrafiłam zemdleć, bo właśnie brakowało mi tchu. I to wróciło. To minęło i to niestety wróciło. Także nic fajnego. To jest, słuchajcie, bluzeczka Per Una, taka firma. Przepraszam, to jest Marks & Spencer, rozmiar 44, słuchajcie. Ja jej oczywiście znowu nie zmierzyłam. <laughs> Także wiecie, no. 65% bawełna, 19 poliester, 12 metalik, czyli tutaj są te drobinki i 4 poliamid. Metalik, czyli te takie, wiecie, nitki metalizowane. Bardzo fajna jest, taka basic, fajna, no 44 to wiadomo, że dla mnie będzie oversize, ale spoko, bo ja oversize bardzo lubię. Tutaj jest rzecz, z którą przesadziłam, nie ukrywam, bardzo mocno przesadziłam z jej rozmiarem, dlatego, że to jest bluzeczka dla Kubusia. <laughs> Naprawdę, jak ją teraz tak do siebie przyłożyłam, to niewiele brakuje do mojego rozmiaru. No a Kubuś jednak jest sporo ode mnie mniejszy. To jest firma George, ale bardzo fajna jest ta bluzka. To jest taka mega ciągnąca się bawełenka. Ekstra. Ja lubię bardzo tej jakości rzeczy. Tu ma zawinięte rękawki. W ogóle nie jest zniszczona. Ten kolor beżu jest taki ciepły, taki fajny, taki otulający, jeśli kolor beżowy taki może być, no ale to mi się tak kojarzy. Po prostu sobie ona poczeka. Ja ją kupiłam powiedzmy na zapas. Zresztą wiecie, jak jest z dziećmi, my zmieniamy stylówy, I my odmienia nam się i wiecie, raz coś nosimy, a raz nie nosimy. Także jak mu się na przykład przywidzi, żeby nosić sobie dłuższe bluzki, tak jak niektórzy chłopacy noszą, no to jedną już ma. Kolejna bluzeczka i to również kubusiowa i tym razem biała Adidasa z takim o logo. Wzięliśmy, no za piątala. Wiadomo, że tutaj teraz <laughs> pokazuję Wam rzeczy, które koniecznie muszą być wyprasowane, bo ta nie jest, to jest niby 9-10 lat, ale słuchajcie, Kubuś w Zarze ma chyba rozmiar 1,34 m, który niby jest dedykowany chyba dla dziewięciolatków, <laughs> jakoś tak. A te rzeczy właśnie są mu dobre, a wcale nie jest jakiś super wysoki. Więc ja kompletnie nie rozumiem tych rozmiarówek. Co prawda zauważyłam taką tendencję, że niektórzy ludzie mają manię i ubierają dzieci w rzeczy, które są w sam raz. I okej, fajnie, tyle tylko, że dzieci w rzeczach w sam raz praktycznie nie powinny się ruszać, bo wiecie, jak podniosą rączki, no to cały brzuszek, nerki na wierzchu. Ja strasznie o to dbam, żeby właśnie nerki były, wiecie, zakryte, dlatego że mamy obciążenia rodzinne i chciałabym tutaj, wiecie, zadbać o to, żeby nigdy nic mu się nie stało i nie przytrafiły jakieś choróbki niepotrzebne. Kolejne mamy, słuchajcie, spodnie. I to jest rozmiarówka dziecięca na 14 lat. Authentic Grade, coś tam, nie mam pojęcia, co to jest za firma. W każdym razie, słuchajcie, tak, one mają tutaj regulację w pasie. I historia tych spodni jest taka, że jeśli widzicie tutaj gdzieś mierzymy tych spodni, no to znaczy, że w nie weszłam. Jeśli nie widzicie mierzenia tych spodni, no to znaczy, że są mi po prostu za małe. Kolejny raz nie zmierzyłam, one mają sporo elastanu, to są rurki, one są takie grafitowe, przecierane. Brakuje mi takich spodni w szafie, widzicie, że one nie mają żadnych dziur, więc no ewidentnie spodnie idealne na teraz. Generalnie super pozycja. Bluzeczka dla Kubusia, nie będę się specjalnie rozwodzić, to jest Fortnite, jakiś Ragnarok czy coś takiego, granatowa. Kuba lubi ten kolor w przeciwieństwie do mnie, bo ja wiecie, że granatu no niespecjalnie. 100% bawełna, wszystko co Fortnite'owe jest level master w przypadku Kubusia, bo on Fortnite'a, nie wiem, jakoś po prostu bardzo uwielbił i wiele, wiele, wiele czasu nie grał w tą grę, zabranialiśmy mu. W tym roku dostał przyzwolenie na pewnych warunkach, aczkolwiek wszystko jest pod naszą kontrolą, także tutaj się o nic nie boję. W każdym razie bardzo długo czekał. Dzieci, które chodziły z nim do klasy, czy rówieśnicy, z którymi miał styczność, wszyscy już grali od 1,5 roku i grali też w różne takie gry, wiecie, typu jakieś lole, nie lole, w które dorośli grają, tak, i streamerzy.
A nasz Kuba nie. No więc w końcu udało mu się, dostał. Zobaczymy, czy to dotrzyma, bo wiecie, to, że teraz może w to grać, to nie znaczy, że za chwilę nadal będzie mógł, nie wiecie, jak rodzice mamy, zasady są i za chwilę się zmieniają. I tutaj bluzeczka Adidasa Sport, biała, taka gładziutka, również jak widzicie do wyprasowania. Trochę jak szmatka w tej chwili wygląda, ale szczerze mówiąc przypomniało mi się o niej, że właśnie ją kupiliśmy i leżała sobie na kupce z rzeczami do prasowania. Także jak będę miała chęć to, albo sposobność, że będę coś potrzebowała na już, to wtedy wszystko wyprasuję, tak zawsze robię, a tak to po prostu te rzeczy leżą i czekają. Także to jest Pawłowa rzecz, on sobie wziął Adidas MK. No on lubi duże loga, także jak lubi, no to sobie wziął i sobie będzie nosił. Szkoda tylko, że sobie sam rączkami swoimi nie wyprasuje, bo szczerze to <laughs> jak ja tego nie wyprasuję, w ogóle jak ja tego nie wypiorę, nie rozwieszę, nie ściągnę, nie wyprasuję, nie porozwieszam po szafie, to może powiem Wam taką anegdotkę na szybko, że <laughs> pamiętam, jak pojechałam z Kubusiem do mojej przyjaciółki. Zresztą jeśli ty jesteś kochana, to Cię bardzo serdecznie pozdrawiam. I <laughs> pamiętam, że pojechaliśmy, byliśmy u nich jakiś czas, może z tydzień. Kubuś był malutki. Oni w ogóle, bo tam jest w tej chwili trójka, ale wcześniej była dwójka i pamiętam, że była jajca jak berety, Kuba miał jakieś po prostu niuanse agresji i trzeba było bardzo mocno pilnować. Ciężkie były te czasy, ale do tego i tak się miło później wraca. Nie pamięta się tych złych rzeczy, a same dobre. Przynajmniej ja się tak staram mieć. I słuchajcie, wracając do brzegu, do sytuacji z Pawłem, rozwiesiłam pranie przed naszym wyjazdem. No i to pranie po prostu tak wisiało i czekało, aż ja wrócę i je ściągnę. <laughs> Także taka sytuacja niejednokrotnie ma miejsce. Możecie kobietki zwłaszcza, bo co prawda wiem, że dużo facetów jest takich, że wszystko ogarnie i tak dalej, a on po prostu nie czuł musu, jemu to nie przeszkadzało, jak później usłyszałam, a ja po prostu <laughs> do wszystkiej pasji był tutaj, wiecie. W każdym razie, kochani, mam nadzieję, że miło spędziliście ze mną czas. Przepraszam, jeśli było za mało dobrej energii i generalnie nie byłam taka, wiecie, wow, rozentuzjazmowana jak zwykle. Staram się dla Was być, aczkolwiek gorszy dzień każdemu się zdarza, czasami tak jest po prostu. Ale co, widzimy się w następnych filmach, następne będą lepsze. Pa, pa!